Widzisz tę górę przed sobą? To jest twoje życie. I choć wydaje ci się, że nie masz odwagi na nią wejść, wspinasz się w, w gruncie rzeczy na takie góry każdego dnia. Te góry to jest twoje życie, to jest twój dzień, twoja codzienność. To ty jesteś bohaterem. Nie tylko ci, którzy nurkują w oceanach, nie tylko ci, którzy ratują ludzi z płomieni, nie tylko ci, którzy przebiegają ultramaratony, nie tylko ci, którzy wspinają się w Himalajach. Ty masz takie Himalaje codziennie i to jest twoje bohaterstwo. Wokół ciebie jest mnóstwo takich ludzi. Choć tobie się wydaje, że inni są silniejsi, że inni mają pała, że nie potykają się o własne nogi, a ty masz twarz pooraną lękami, twarz pooraną bliznami przegranych bitew. Ile tych bitew było w twoim życiu? czterysta czterdzieści cztery upadki człowieka. A przecież wokół ciebie jest mnóstwo, miliony ludzi, takich jak ty, którzy mimo tych przegranych bitew codziennie wstają i nawet przez łzy śmieją się życiu w twarz i wstają w nowy dzień i zaczynają każdego dnia właśnie taką najważniejszą bitwę. Kolejną, często znowu przegraną, ale jakże często też i wygraną. To ty jesteś bohaterem cichym, niewidocznym. Ja wiem, bo, bo słabość nie jest dzisiaj w modzie, ale to nie jest słabość. Bo człowiek odważny to jest taki człowiek, który potrafi przyznać się do włas-, przyznać się do czegoś, do swoich granic, granic swoich możliwości, o. I potrafi przyznać się do swojej słabości, ale ta słabość w gruncie rzeczy jest, to jest, ona jest niemodna, ale to jest, to się nazywa inaczej wrażliwość. Dzisiaj to nie jest y, <laughs> pożądana cecha, bo dzisiaj trzeba mieć bardzo grubą skórę, trzeba iść do przodu i wciąż trzeba być najlepszym, trzeba być w wyścigu, w wyścigu szczurów, y, bo a i tak zawsze, obojętnie co zrobisz, i tak będą od ciebie lepsi. Najpierw będą lepsi od ciebie w szkole, później będą lepsi, lepsi w pracy <laughs> i po prostu lepsi życiowo i nigdy nie osiągniesz takiego ideału, jakiego byś chciał. A wiesz dlaczego? Bo nie dostrzegasz, bo nie dostrzegasz, przepraszam, w sobie odwagi, która jest odwagą bardzo zwykłego człowieka, takiego najzwyklejszego. Człowieka, który Potrafi spojrzeć na siebie i uznać właśnie granice swoich możliwości, które potrafi uznać swoje słabości. Więc nie bój się. Wiesz, takim najsilniejszym instynktem, który był włożony do kolebki naszych przodków, twoich, two, do twojej kolebki, do twoich dzieci, do twoich wnuków, prawnuków i tak długo jak będzie istniał świat, najsilniejszym takim instynktem był strach. I ten strach to było zwierzę, które człowiek kiedyś, człowiek musiał taki strach pokonać, o tak powiem, kiedyś człowiek musiał pokonać ten strach i żeby złowić zwierzę, no bo nie miał co jeść. A dzisiaj, dzisiaj ten strach jest tylko w tobie. To nie jest dzikie zwierzę. On jest dzisiaj w tobie. I, yy, i ten strach sprawia, że boisz się postawić pierwszy krok, drugi krok, trzeci krok i choć je stawiasz, czujesz się niedowartościowany. A to właśnie jest odwaga. Także y, spójrz w lustro, wstań i zobacz y, w sobie człowieka. Oto człowiek, oto ty. Poorany bliznami, bez naiwności, która była w twoim dzieciństwie, ale człowiek, który ma w sobie wielką, wielką siłę, siłę przetrwania, moc, która została ci dana, abyś przeniósł ją przez całe życie i przekazał dalej. Moc, która nie jest wcale e, mocą ludzi wielkiego sukcesu, takiego jak, jaki jest w gazetach, takiego jaki jest w mediach, <laughs> w mediach społecznościowych dzisiaj, bo to wszystko nieprawda. Oczywiście są ludzie, którzy są godni podziwu, bo dokonują wielkich rzeczy, jak najbardziej. Ale to nie znaczy, że ty, ja i inni, my tacy zwykli, najzwyklejsi, najzwyklejsi ludzie, jesteśmy od nich mniej warci. Więc y, kiedy wstajesz każdego dnia, wstajesz w nowy dzień, wstawaj z odwagą i przede wszystkim z dumą, z dumą tego, z tego, że jesteś człowiekiem, człowiekiem, który nie boi się swojej wrażliwości. Bądź człowiekiem wrażliwym, bo dzisiaj, bo dzisiaj naprawdę tacy ludzie są potrzebni. Ludzie, którzy, którzy wcale takiej grubej skóry nie mają i przez to są bohaterami. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i życzę Ci wszystkiego dobrego i miłego dnia. No i zapraszam jak, jak zawsze do subskrypcji I to taka prozaiczna sprawa, ogłoszenia parafialne. Do subskrypcji Cię zapraszam i do komentowania i, i wszystkiego miłego. I spójrz na tę górę, dojdziesz do niej. Nie martw się.